Czołem wikingowie i tarczowniczki. Przed wami kolejny odcinek przygód Haralda Łysego. W poprzednim odcinku kontynuowaliśmy poszukiwania wiedźmy z bagien, niestety bez skutku. Wybraliśmy się także na pierwszą wyprawę w góry, gdzie udało nam się wydobyć trochę srebra. Niestety golem pokrzyżował nasze plany transportu rudy. Harald poniósł pierwszą śmierć, a zbroja i część ekwipunku wciąż leżą gdzieś na ośnieżonym zboczu. Dziś wracamy w góry. Spróbujemy odzyskać nasze rzeczy, przetransportować srebro, a jeśli się uda, zapolować na kolejnego węża morskiego. Do dzieła! Nie grałem między odcinkami, także ruszamy od momentu, w którym skończyliśmy. Dobra. Muszę wziąć ze sobą jakieś jedzenie. E, nie, wezmę to. Weźmy trochę strzał. I może stary łuk. No i póki co weźmy buławę z brązu i puklerz z brązu. Jaka jest pora dnia? No myślę, że zdążymy jeszcze. Wezmę ze sobą trochę kamienia, chociaż tam jest jakiś kamień. Nie jestem pewien, czy uda mi się go zgarnąć, zanim golem do nas yy, dojdzie, więc tak. Yy, mam zamiar zwabić go do tej dziury po wydobywaniu srebra. Yy, spróbujemy zasypać tę dziurę tak, żeby nie był w stanie z niej uciec. Gdzie jest ten golem? A, uśpił się. No dobra, to jest nasza szansa w takim razie. Tutaj leży reszta srebra, tutaj jakiś kamień. Najpierw może zbuduję tutaj. O, już mnie usłyszał. Dobra, ee, zwróćmy. O, z czymś tam walczy. Dobra. Idzie do nas. Okej.
Uff, yy, golem uwięziony. No okej. Dobra, muszę zlokalizować swoje rzeczy, bo robi się tu niebezpiecznie. Dwa wilki. Hmm. Aj. I akurat na drodze do naszych rzeczy. Okej, jeden wilk z głowy. Drugi jest tam. Hmm. To wilk z gwiazdką. O! Uff, trucizna nas uratowała. Dobra, ale droga jest wolna, więc szybko pobiegnę po nasze rzeczy. Dobra, za- zakładajmy to. O! Nie, nie będę teraz z tą walczył. Przy okazji wyświetlę modyfikatory świata i przypomnę zasady dla tych, którzy dopiero dołączają do serii. W bazie stoi ołtarz ofiarny dla Odyna. Za każdym razem, gdy chcę zbudować nowy portal, muszę złożyć na nim ofiarę ze złota. Pierwszy portal był za darmo, ale każdy kolejny kosztuje o sto monet więcej niż poprzedni. Złota raz ofiarowanego nie da się odzyskać, ale same portale mogę niszczyć i przenosić. No dobra, wracajmy do przygód. Uff. A! O. Może pozbieram to wszystko, co mogę. To srebro jest póki co tam bezpieczne. Kolejny wilk. No nie mam nic przeciwko polowaniu na wilki. Oj. No to nie wyszło.
Dobra. Błąkanie się po górach w tym momencie jest dosyć ryzykowne. I tak kończy mi się miód pitny na mróz, więc... A, myślę, że zróbmy tu porządki. Dobra, wrócimy tutaj rankiem. No i weźmy koniecznie wóz ze sobą, żeby przetransportować to e, srebro na dół. No, powiem wam, że to było bardzo e, stresująca sytuacja. Ale cieszę się, że nam się udało, że tak sprawnie udało nam się odzyskać te rzeczy. Dobra, wezmę ze sobą jeszcze dwie mikstury na mróz, nieco innych mikstur. Tak, no niestety, ale straciliśmy część. Dwie takie i dwie takie. Będę musiał naważyć trochę więcej. Może zrobię to od razu, żeby nie, nie zapomnieć. Na pewno będę musiał zrobić żelazną buławę. To jest najlepsza broń na góry. Póki co. O, dostałem mięso ekstra. Świetnie. Lepszę ją na drugi poziom. Tu jeszcze leżą jakieś rzeczy. A, ten golem nie próżnował. Kilka wilków ubił. Tu jeszcze leżały jakieś skóry na pewno. Dobra, to zostawię na razie tu. Załadujmy srebro na wóz. Wydaje mi się, że przynajmniej jakieś sto z piętnastu srebra przepadł, jak zginęliśmy. Okej. dwieście sześćdziesiąt dwa. Jak właściwie chcę to zrobić? Czy zwyczajnie spuścić ten wóz tutaj w dół? Tak chyba byłoby najłatwiej. Hmm. No zobaczymy. Powinno dać radę. No.
Oj. O! Nie do końca tak chciałem to zrobić, ale... Może w sumie to i lepiej. Dobrze byłoby wziąć ze sobą jakiś portal, zanim tam ruszymy. Także szybko po to skoczę. Złóżmy ofiarę. Tak. osiemset. siedem i osiem. Do skrzyni leci osiem. Nie chcę ryzykować utraty kolejnego kilofa z żelaza. No a ten jak stracimy, to nic się nie stanie. Choć przyznaję, że wolałbym nie tracić buławy na pewno. Dobra, zepchnijmy ten wóz. Niech leci! Żebym tylko nie spadł. Eee, wóz przetrwał. No, udało się. Okej. Eee, w takim razie chodźmy po statek. Myślę, że będę płynąć w nocy, żeby nie tracić czasu. Eee, czujesz ciarki, czujesz ciarki na plecach. Oj. Oj. Dobra. Dawaj. O, jest nieźle. Och. Bez kościoszlama byłoby ciężej. Na pewno nie jest tylko ten jeden upiór. Gdzieś musi być... Gdzieś muszą być inne. O, tu jest. Uff. A, nieźle. Sześć łańcuchów. To sporo.
Uff, całe szczęście zdążyłem zbudować <laughs> małą chatkę dla chojraka, właśnie przed obawą nalotów. No chodź tu. Zostaw mojego jelenia. No chodź. Spróbuj go? Świetnie. Uff, okej. No to się udało. Okej. Tam są jakieś bagna. Ciekawe, czy tam jest wiedźma. Nie wiem, może kiedyś to sprawdzę. Póki co przetransportujmy to srebro do bazy. Myślę, że na pewno pierwszą rzeczą, jaką zrobię, będzie kieł Draugra. No, te bagna nie wyglądają na zbyt... O, wąż morski! Okej. Mój łuk nie jest... Ale daje radę. No. Łapmy wiatr, łapmy wiatr. Dobra. Wydaje mi się, że powinienem go... Tak! O, kolejne trofeum! Jejku. Nie udało się. Ale dwanaście sztuk mięsa z węża morskiego. No to sporo. A! O, przez chwilę mieliśmy rybę na pokładzie. Dobra. Chciałbym to popłynąć wzdłuż brzegu. Liczę na to, że trafimy na nasz drogowskaz.
Tak? Jest nasz drogowskaz. Świetnie. No to w tym miejscu skręcam. No i płyniemy teraz tutaj. Fantastycznie. Wiatr nam sprzyja. Pogoda nie za bardzo. O! Duża fala. No, może trafimy na jakiegoś kolejnego węża morskiego. Nie mamy nic przeciwko. Dopłynęliśmy chyba. Pogoda nam zupełnie nie sprzyja. Przed nami jest czarny las, przynajmniej widzę jakieś drzewa. Wydaje mi się, że gdzieś tu powinna być rzeka chyba. Ta, która prowadzi do nas. Nie, to nie wygląda na rzekę, to raczej zatoczka. Nawet jeżeli musielibyśmy opłynąć naszą wyspę, to myślę, że i tak trafimy. Ważne, że wiatr nam sprzyja. Mam przynajmniej nadzieję, że to jest nasza wyspa, bo na pewno nie zboczyliśmy z kursu. Tak myślę. Wydaje mi się, że jeżeli teraz skręcę tu w prawo, to powinniśmy dopłynąć. Gdyby tylko ta mgła zniknęła. O, tak, to chyba ta wieża. Tak jest! Dotarliśmy. No, świetnie. No to muszę wam przyznać, że jestem sobie w stanie całkiem już wyobrazić te nasze okolice. Wezmę wszystko, wezmę wszystko. Czy jakieś ryby może wyskoczyły tutaj? Hmm. Ostatnio się to nie zdarza. No tak się cieszyłem. No cóż. Dobra, pora uruchomić naszą produkcję sztabek. No, cieszę się, że udało się z tym golemem załatwić to tak bezproblemowo, bo przyznam szczerze, że ostatnio po tamtej śmierci trochę miałem wątpliwości. Nie miałem harpuna. Jeden z wikingów sugerował, żebym użył harpuna, ale no cóż, nie wziąłem ze sobą na ostatnie żeglugi yy, kilofa, więc niestety nie zdobyłem chityny i nie miałem jak zrobić harpuna. A wiem, że jest to jeden z najlepszych sposobów załatwienia golemów.
No, uwaga, pierwsze sztabki srebra już są. No to odblokujmy nowe przepisy. Kamizelka z wilka, spodnie z wilka. Czy ktoś z was robił kiedyś srebrne strzały? Bo ja właściwie nigdy. A trochę gram w tę grę. Wyobrażam sobie, że byłyby dobre na przeklętych przeciwników, jak nie wiem, nieumarli, kościoszlam czy jagluc, ale jakoś nigdy nie pomyślałem o tym, żeby wykorzystać srebro do robienia strzał. Wydaje mi się zbyt cenne. Myślę, że kamizelka z wilka byłaby dobrą opcją. Ile nam zostało? Trzy miody pitne mrozoodporności. No, właściwie nie musiałbym już korzystać z tych miodów. A, kieł Draugra, no tak. Maź. No, mam jeszcze gdzieś zieloną maź. Oj, niewiele mam tej mazi. Muszę wybrać się na bagna w takim razie i zapolować na jakieś abominacje i zdobyć trochę mazi z drzew. Ale to może innym razem. Na pewno starczy na to, żebym zrobił przynajmniej łuk pierwszego poziomu. Eee, nie wiem, ile mi się udało. Eee, niewiele udało mi się zebrać tego obsydianu, ale może zrobię strzały obsydianowe. Mógłbym zrobić mrożące, ale szkoda mi na razie gruczołów zamrażania. Strzały z obsydianu są nam naprawdę dobre na ten moment. W połączeniu z tym łukiem myślę, że świetnie będziemy sobie radzić. W powietrzu unosi się swąd siarki. <gasps> Oj! To może mi zaszkodzić. Ła! Duch? Ja go się tu nie spodziewałem. Upiór! Dobra. Dobra. Może nie, nie potrzebowałem korzystać z tego kościoszlama, ale nie ma co ryzykować. W sumie nie jestem pewien, czy ich atak podpali moją palisadę? Mam nadzieję, że nie.
Hm. Nie podpalił tego drzewa, więc może nie jest w stanie też podpalić palisady. Dobra, srebrna tarcza. Co wybieramy? Myślę, że zostanę przy czerwieni i czerni. Au, lepsze od razu. Naprawdę niewielki koszt, a może uratować życie. Pancerz ten sam, co nasza zbroja łuskowa, ale przynajmniej będzie dawać nam ochronę przed mrozem. No okej, myślę, że będę tutaj jeszcze, spędzę trochę czasu w bazie, zrobię małe porządki i następnym razem wybierzemy się w góry. Zdecydowanie sporo nam się udało osiągnąć. Przede wszystkim udało nam się przetransportować, a nie, przede wszystkim udało nam się odzyskać naszą zbroję, że będzie naszym zapasem w razie czego. Mamy już nową zbroję z wilka. Udało nam się przetransportować sporo srebra. Yy, upolowaliśmy kolejnego węża morskiego. No dzisiaj to już wszystko. Yy, ja zajmę się tutaj przetapianiem tego srebra, yy, przygotowaniem do yy, kolejnej przygody w, w górach. I yy, no cóż, na pewno yy, będę chciał spróbować jeszcze yy, szukać tej wiedźmy. Yy, nie wiem, może sprawdzę te bagna, na których już byliśmy poprzednim razem, w których zostawiliśmy swój teleport. Może sprawdzę te bagna, które są tam obok tej góry. No zobaczymy. Nie jestem pewien, czy będę robić to razem z wami, czy spróbuję podjąć się tego wyzwania poza, to znaczy między odcinkami. No mam nadzieję, że dobrze się dzisiaj ze mną bawiliście. Oczywiście dzięki wielkie za oglądanie. No i do zobaczenia za tydzień.